Kolejna opowieść z projektu Nasza Bajka będzie to bajka pod tytułem W Imbryczkowie, napisana przez uczniów klasy zero A Szkoły Podstawowej w Chełmcu. Opiekunką klasy jest pani Janina Mróz. Pewnego dnia w Imbryczkowie na ulicy Lawendowej w jednym z imbryczków mieszkała sobie panna Herbatka. Słynęła ona z miłości do lawendy, była bardzo wesoła i spokojna oraz zawsze chętnie pomagała swoim znajomym, innym paniom herbatkom i panom sokom. Całe Imbryczkowo słynęło z panującej wokół radości, a wszyscy mieszkańcy czuli się tam bardzo dobrze. Każdy mieszkał na osobnej ulicy i miał swój własny, przytulny imbryczek lub kubek. Panna Herbatka co dzień rano pielęgnowała swoje lawendy w ogrodzie, nucąc pod nosem skoczne melodie. Jednak pewnego dnia pan Sok biznesmen pracował w swoim biurze, które nazywało się Sok Bis. Przyszedł do niego klient, pan Malinowy Sok, w sprawie nowego imbryczka. Ten imbryczek był dla jego pani Herbatki, która opiekowała się pieskiem. Gdy pan Sok Malinowy wyszedł z biura, był bardzo szczęśliwy. Pan Sok biznesmen zaprojektował mu nowy imbryczek dla pani Herbatki. Zapragnęła ona mieć hotel, w którym mogłaby przyjmować gości, którzy chcieli odwiedzić swoich znajomych w Imbryczkowie, a nie mieli się gdzie zatrzymać. I tak pan Sok Malinowy, mając projekt, udał się do firmy Imbryk Bud, która niedługo potem rozpoczęła budowę nowego, pięknego Imbryk hotelu. Panna Herbatka budowy często doglądała, patrząc, jak hotel piękny powstaje. Przy tym lawendę swą pielęgnowała, wszystkim mieszkańcom kwiaty te daje. Jutro otwarcie hotelu nastąpi, głośno ogłasza panna Herbatka. Pokój dostanie, kto do nas wstąpi. Zabierzcie z sobą babcię i dziadka. Goście tu przyszli bardzo wspaniali. Pan Sok ze wzruszenia tak rzewnie płacze. Wody w imbryczku pełno nalali, pani Herbatka do środka skacze. Zabawa trwała aż do wieczora. Potem do spania nadeszła pora.
Wraz z nowym dniem pojawili się nowi goście. Goście wspaniali i dostojni. Nie mogło zabraknąć najważniejszego gościa, prezydenta pana Kawki. Przywykł on do luksusu, ale czegoś takiego jeszcze nie widział. Hotel Lawenda w środku mienił się tysiącem barw. Każdy pokoik miał inny kolor. Mnóstwo okien pozwalało promieniom słońca dotrzeć w każdy zakamarek tego uroczego miejsca. Wszędzie stały wazony i doniczki z kwiatami. Słychać było delikatny szelest wiatru i szum wody, nie wiadomo skąd. I ten kojący zapach lawendy, unoszący się w powietrzu, który swą słodyczą wprawiał gości w zachwyt. Pan Kawka nie mógł się nadziwić. Był zdumiony i postanowił rozsławić to miejsce na cały świat. Do Imbryczkowa zawitała telewizja. Wywiady, komentarze. Dziś w mieście każdy miał coś do powiedzenia. I tak ruszyła wieść o hotelu Lawenda w cały świat. Niedługo po tym do Imbryczkowa zaczęły przyjeżdżać najrozmaitsze osobistości. Ci sławni i ci trochę mniej sławni, ale łączyło ich jedno. Wszystkim bardzo podobało się nowe miejsce. Każdy czuł się tu dobrze. Panna Herbatka opiekowała się swoimi gośćmi wyjątkowo starannie i delikatnie. Sekret polegał na tym, iż wyobrażała sobie, że każdy gość to jej ukochany krzaczek lawendy. I nagle pannie Herbatce wskoczył do głowy szalony pomysł, aby do Imbryczkowa zaprosić swoją najlepszą kuzynkę, Mufinkę. Mieszkała ona w odległej krainie zwanej Ciasteczkowo. Po wielu dniach podróży i po wielu przesiadkach, dojechawszy pociągiem do stacji w miasteczku Imbryczkowo, mogła w końcu zobaczyć tak dawno niewidzianą kuzynkę. Powitaniom nie było końca, ale zmęczona Mufinka wnet udała się do hotelu Lawenda na zasłużony odpoczynek. Następnego dnia, o samym świcie, panna Herbatka zaprosiła swojego gościa na spacer po Imbryczkowie, opowiadając o swoich krzaczkach lawendowych i pokazując uroki Imbryczkowa. Tak spacerując uliczkami, napotkały prezydenta, pana Kawkę.
Witam, drogie panie, krzyknął radośnie pan prezydent, kłaniając się na powitanie. No proszę, ale mamy cudownego gościa. Szanowna pani z daleka do nas przyjechała. Jak się szanownej pani podoba Imbryczkowo? O, widzę, że zmienia, zmierzają panie w stronę owocowego lasu. Muszę przyznać, że przy tak pięknej pogodzie nie ma lepszego miejsca na spacery. Sam chętnie bym paniom potowarzyszył, ale niestety obowiązki wzywają. Zatem życzę dobrego dnia i bardzo miło było szanowną panią poznać. Mufinka wzięła głęboki oddech i już chciała zacząć odpowiadać na te pytania pana Kawki, ale ten zniknął za imbryczkami. Pan prezydent to najweselszy i chyba najbardziej rozgadany mieszkaniec Imbryczkowa, który zawsze ma tyle energii, zaśmiała się pani Herbatka. A oto nasz sławny owocowy las. Jest niezwykły, bo rosną tutaj wszystkie owoce świata, dodała, pokazując na kolorowe drzewa i krzewy. Kuzynki weszły do lasu. Spacerowały tak dłuższą chwilę, aż nagle zobaczyły stertę liści, wśród których mieniło się coś jasnego. Mufinka szybko odgarnęła liście i ujrzała małego jeżyka, na którego kolczastym grzbiecie mienił się wielki, żółty ananas. Mufinka, która mieszkała w Ciasteczkowie, nigdy nie widziała takiego dziwnego stworzenia. Kim ty jesteś? Zawołała. Jak to? Burknął zdziwiony Jerzyk. Przecież jestem jeżem. Po czym odwrócił się niezadowolony, że Mufinka przeszkodziła mu w drzemce w stercie liści i zaczął oddalać się w głąb owocowego lasu. Mufinka zaciekawiona popędziła za nim, zostawiając w tyle pannę Herbatkę. Mufinko, nie tak szybko! Krzyknęła panna Herbatka. Nie znasz tego lasu i możesz się zgubić. Ale Mufinka, zachwycona nowo poznanym stworzeniem, nie zwracała na nią uwagi i próbowała dogonić Jerzyka, który wcale nie miał zamiaru na nią czekać. Po pewnym czasie Jerzyk zniknął Mufince w gęstych zaroślach, a ona zorientowała się, że nie wie, gdzie jest jej kuzynka, ani gdzie sama się znajduje. Jerzyku! Krzyknęła. Herbatko! Nikt nie odpowiadał.
Zatrzymała się wystraszona i zaczęła rozmyślać, jak wydostać się z tarapatów. W tym czasie panna Herbatka, która straciła z oczu kuzynkę, postanowiła poprosić kogoś o pomoc w szukaniu Mufinki. Pierwszą osobą, jaką spotkała, był pan Sok. Panie Soku, proszę mi pomóc szukać Mufinki. Popędziła za jeżykiem w głąb owocowego lasu i straciłam ją z oczu. Chyba się zgubiła. Pan Sok znał owocowy las jak mało kto. Nie martw się, herbatko. W owocowym lesie nic jej nie grozi. Nie mieszkają w nim ani wilki, ani żadne groźne zwierzęta. Ruszajmy zatem, trzeba ją odnaleźć przed zmrokiem, żeby nie zmarzła. Ruszyli do owocowego lasu, prowadził pan Sok, który głośno pokrzykiwał: Mufinko! Mufinko! Kierując się w głąb coraz bardziej gęstych zarośli. Po jakimś czasie Mufinka, która zgodnie z tym, czego nauczyła się w szkole, nie ruszała się z miejsca, usłyszała z oddali jakiś obcy głos, który wołał jej imię. Zrozumiała, że jej szukają i krzyknęła głośno: Tutaj jestem! Po kilku chwilach z zarośli wyłonili się pan Sok i panna Herbatka, a uradowana Mufinka rzuciła się im na szyję. Następnego dnia Mufinka była smutna, gdyż chciała znaleźć jeżyka. Panna Herbatka postanowiła, że dzisiaj uda się razem z kuzynką na poszukiwanie zwierzątka. Chodziły po lesie, zaglądały pod każdą stertę liści, ale po jeżyku nie było najmniejszego śladu. Zrezygnowane miały wracać już do hotelu, kiedy nagle Mufinka krzyknęła: Herbatko, czy widzisz to, co ja? Co masz na myśli, Mufinko? Spójrz, coś się tam błyszczy za drzewami. Faktycznie, teraz ja widzę. Pójdziemy tam? Proszę, proszę, proszę. Mufinka wesoło podskakując prosiła pannę Herbatkę. Obie udały się w stronę światełka. Kiedy dotarły na miejsce, ujrzały piękne jezioro. Znajdowało się na nim mnóstwo kwiatów, a dookoła jeziora rosła lawenda, która przepięknie pachniała. Mufinka już chciała zanurzyć swoją stópkę w wodzie, kiedy nagle pojawił się piękny biały łabędź, a za nim kolejne dwa i kolejne dwa. Witaj, Mufinko, witaj, panno Herbatko, odezwał się do nich piękny ptak. Początkowo wystraszone panna Herbatka i Mufinka odpowiedziały. Witajcie, kim jesteście? Zapytały.
Okazało się, że była to królewska rodzina łabędzi, zamieszkująca Imbryczkowo od wieków. Skąd wiecie, kim jesteśmy? Zapytała panna Herbatka. Jesteśmy zaczarowaną rodziną królewskich łabędzi, która zamieszkuje lawendowe jezioro, odkąd powstało Imbryczkowo. Nazywam się Królowa Lawenda. Jak już wspomniałam, jesteśmy zaczarowane i wiemy wszystko o gościach Imbryczkowa. O rany, cudownie, szepnęła Mufinka. Jakie jesteście piękne, dodała Herbatka. Królowa Lawenda opowiedziała pannie Herbatce i Mufince o Imbryczkowie wiele ciekawych historii. Mufinka spytała ją także o Jerzyka, którego dzień wcześniej spotkała. Królowa powiedziała Mufince, gdzie Jerzyk mieszka. Panna Herbatka i jej kuzynka pożegnały się z królową Lawendą, obiecały, że jeszcze ją odwiedzą i udały się na poszukiwanie Jerzyka. Panna Herbatka miała nieodparte wrażenie, że Jerzyk skrywa jakąś tajemnicę. Tylko jaką? Dlatego nie sprzeciwiała się, gdy kuzynka Mufinka za wszelką cenę postanowiła go odnaleźć. Dzień dobiegał końca, dlatego obie panie postanowiły skoro świt wyruszyć na poszukiwania tajemniczego Jerzyka. Tak jak postanowiły, tak zrobiły. Ruszyły o wschodzie słońca, nikomu nic nie mówiąc, gdzie się wybierają. Kierowały się na północ Imbryczkowa, tak jak doradzała królowa Lawenda, w rejon, który panna Herbatka znała najmniej. Był najbardziej oddalony i tajemniczy, za rzeczką, za dwoma pagórkami, na końcu owocowego lasu. Co chwila dobiegały jakieś nieznane dźwięki, słonka jakby było mniej, robiło się ponuro. Był to znak, że panie docierają do celu. Zgodnie ze wskazaniami królowej Lawendy, najgrubsze drzewo, dąb o imieniu Arbuz, w korzeniach którego miał swój domek Jerzyk. Arbuz był potężny. Takiego dużego drzewa panie nigdy nie widziały. Mufinka była zafascynowana, nieustannie powtarzała: ale fajnie, ale cudownie, ale wspaniale, za chwilę znajdziemy Jerzyka. Panna Herbatka była bardziej ostrożna i rozważna. Próbowała uspokoić kuzynkę, mówiąc: Mufinko, proszę cię cichutko, nie wiemy, co nas tu czeka. Mufinka posłuchała kuzynki. Obie na paluszkach zbliżyły się do drzewa i zajrzały przez malutkie okienko.
W tym momencie kuzynki usłyszały dźwięk opadającej dźwigni, wnet obie przerażone wpadły do otworu w ziemi. Dookoła było ciemno i wilgotnie. Kuzynki były przestraszone, że nawet nie pamiętały, co się stało i jak się tu znalazły. Po chwili usłyszały czyjeś kroki, a następnie otworzyły się drzwi, w których kuzynki ujrzały jeżyka z żółtym ananasem na grzbiecie. Nie był zadowolony. Więcej, był bardzo niezadowolony, gdy zobaczył panie. Przypomniał sobie wczorajsze spotkanie i doszedł do wniosku, że musiały go śledzić. Zastanawiał się, jaki jest powód. Czyżby się domyślały, że nie jest tym, za kogo się podaje? Mufinka i panna Herbatka rozglądały się dookoła uważnie, obserwując dziwne zachowanie jeżyka. Dlaczego jest pan tak zdenerwowany? Zapytała panna Herbatka. Jednak nie usłyszała odpowiedzi, ponieważ jeżyk zniknął za zielonymi drzwiami. Co robimy? Zapytała Mufinka. Nie mamy innego wyjścia, musimy iść za nim i sprawdzić, co dzieje się za tajemniczymi drzwiami. Jak postanowiły, tak zrobiły. Podeszły cichutko do drzwi i powolutku zaczęły je otwierać, a tam, ku ich zdziwieniu, pojawiła się wielka polana, na której rosły piękne, pachnące lawendy. A wśród tego cudownego widoku wszyscy mieszkańcy i goście Imbryczkowa, krzycząc na zmianę: niespodzianka! Niespodzianka! W ten sposób każdy chciał podziękować pannie Herbatce za jej dobroć, uśmiech, życzliwość i wielką miłość do lawendy. Okazało się również, że Mufinka o wszystkim wiedziała i w przygotowaniu niespodzianki też pomagała. Na przyjęcie goście się udali, sok z arbuzów popijali, przy muzyce się bawili i długo w zgodzie i szczęściu żyli. A gdzie jeżyk? Któż to wie? Może w liściach schował się? Więc gdy spotkasz gdzieś jeżyka, niech on sobie w lesie znika. A ty usiądź na kamieniu pod wielkim drzewem w jego cieniu i posłuchaj o Imbryczkowie na ulicy Lawendowej.